A więc, jeżeli będziemy chcieli teraz wziąć i tutaj włączyć komputer po określonym czasie, musimy dodać flagę minus T. Ale generalnie, jeżeli chcemy powiedzieć, żeby komputer się na przykład nie zrestartował, ale wyłączył, musimy dać flagę S. Czyli minus S wpisujemy. Następnie klikamy spację. Teraz flagę T, czyli minus T i podajemy, za ile czasu ma się nasz komputer wyłączyć w sekundach. W tym wypadku damy sobie 120 sekund, czyli to są 2 minuty. Generalnie warto jest sobie zapamiętać jakieś takie przydatne czasy wyłączania komputera, takie jak na przykład ile to jest sekund, ile to jest minuta, ile to jest na przykład 2 minuty, 5 minut i tak dalej. Gdyż no, wtedy będziecie po prostu pamiętać, jeżeli z czasem po prostu się sami tego, że tak powiem, wręcz, że tak powiem, nauczycie. A więc teraz na ekranie Wam się wyświetli kilka przydatnych czasów, których warto nauczyć się na pamięć. A więc